Wiemy z treści zadania, że do wykresu funkcji liniowej f należą dwa punkty. Punkt M ma współrzędną 12 i 84. Punkt N ma współrzędną minus 10, minus 180. W pierwszym przykładzie na podstawie tych dwóch współrzędnych mamy wyznaczyć wzór funkcji f. Jak to zrobić? Otóż może zacznijmy od wzoru ogólnego funkcji liniowej. To jest wzór postaci y to się równa ax plus b. Jeśli wiemy, że do wzoru czy do wykresu takiej funkcji należą dwa punkty, to na tej podstawie możemy wyznaczyć współczynnik kierunkowy a. Dlaczego? Ponieważ współczynnik kierunkowy a moglibyśmy zapisać następującym wzorem. Jeśli to jest xm, to jest ym, tu mamy xn, a tutaj yn i wyobrazimy sobie teraz tą funkcję liniową jako taki odcinek. Załóżmy, że tu jest początek odcinka, tutaj koniec odcinka. No to zobaczcie, możemy wyznaczyć współczynnik kierunkowy, odejmując od końca odcinka współrzędne początku odcinka. No więc ja zapiszę wzór, według którego będziemy to liczyli. O. W książce mieliście podany taki wzór xb minus xa, przepraszam, yb minus ya podzielić przez xb minus xa. Tutaj musimy wrzucić odpowiednie współrzędne m i n, punktów m i n. Jeszcze raz. O. I teraz tak, co my tutaj robimy? Za yn podstawiam minus 180, minus ym wynosi 84, podzielić przez xn to jest minus 10, xm to 12. Widzimy, że łatwo pomylić się wpisując liczby pod ten wzór, więc trzeba bardzo uważać. Minus 180 minus 84 to jest minus, tak, minus, jeszcze raz, minus 264 podzielić przez minus 22. To nam się ładnie skróci. Zobaczmy, co nam z tego wyjdzie. 264 podzielić przez 22. O, 12, bardzo ładna liczba. Współczynnik a wynosi 12, czyli możemy sobie już kawałeczek wzoru tej funkcji zapisać.
Teraz pozostaje tylko wyznaczyć współczynnik b. Jak to zrobić? Otóż do tego wzoru podstawiamy którąś ze współrzędnych tych punktów, czyli współrzędną punktu M lub współrzędną punktu N. Ja może podstawię współrzędną punktu M, bo tutaj nie ma minusów, więc może będzie wygodniej. Za y wstawiam 84, za x 12. 12 razy 12 to 144. Jeśli odejmę 144, to b będzie równe minus 60. No i wzór funkcji już gotowy. Może zapiszmy go w jakimś widocznym miejscu. Przynajmniej linijkę odstępu zostawmy. O. Tak on powinien wyglądać.